Siemano widzowie, z tej strony iPowered. W tym odcinku przedstawię wam, ile potrzeba expa na setny level, dwusetny level, dwieście dwudziesty level w Fortnite, żeby odblokować sobie wszystkie tutaj dodatkowe nagrody w tym sezonie. Dodatkowo pokażę wam, jak najszybciej po prostu levelować swoje konto i ile dostajemy expa z poszczególnych questów. Także co, ja zapraszam do oglądania, a wy jeszcze zostawcie suba, łapę w górę i napiszcie jakiś komentarz. No i dobra widzowie, także na setny level, czyli żeby ukończyć sobie cały karnet bojowy, odblokować Ricka, potrzebujemy siedem milionów i pięćset siedemdziesiąt tysięcy expa. Po prostu. Na dwusetny level potrzebujemy już aż trzynaście milionów i osiemset tysięcy expa, a na dwieście dwudziesty level potrzebujemy piętnaście milionów i trzysta tysięcy expa. Także jeżeli chodzi o tutaj dodatkowe nagrody, to toksycznego Ricka możemy sobie odblokować, kiedy wbijemy sto, sto czterdziesty level. Nie wiem dokładnie, ile na to jest expa, ale no trudno. I z tego, co mi się wydaje, żeby odblokować sobie tego tutaj, całą tą stronę i mieć po prostu wszystkie nagrody z tego sezonu, potrzeba albo dwusetnego levela, albo dwieście dwudziestego. Bardziej bym się skład-, skłaniał tutaj przy dwusetnym i coś takiego. Także przechodzimy dalej i jak po prostu najszybciej sobie wbijać expa w tym sezonie? Po pierwsze, rzadkie questy, czyli te questy tutaj, co mam, rzadkie questy. Jest ich łącznie sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć questów, każdy ma pięć etapów, dostajemy po dwanaście tysięcy expa. Także za te rzadkie questy, jeżeli zrobimy wszystkie, możemy dostać maksymalnie trzy miliony i dziewięćset tysięcy expa. Całkiem dużo. Za epickie questy, których tutaj nie mam, bo mam wszystkie ukończone, to tak, mamy ich siedem na tydzień. Tydzień ma siedem na tydzień, tak, mamy piętnaście tygodni w tym sezonie. Także wychodzi nam z tego, że możemy maksymalnie zdobyć trzy miliony i sto pięćdziesiąt tysięcy expa w całym sezonie. Jeżeli chodzi o legendarne questy, to mamy pięć questów co tydzień i co tydzień dostajemy z tych questów sto sześćdziesiąt pięć tysięcy expa. Mamy piętnaście tygodni w tym sezonie, także szybko można wyliczyć, że z tego będziemy mogli dostać dwa i pół miliona expa z tych legendarnych questów. Bardzo ważna rzecz, czyli daily questy, te takie zielone, ja ich nie mam, bo, bo skończyłem je właśnie robić. Także daily questy Dostajemy za nie siedemnaście tysięcy za poszczególnego questa. Mamy ich trzy, czyli pięćdziesiąt jeden tysięcy na dzień. Tak. Nagrywam to trzeciego lipca, czyli w sumie w ten sam dzień, w który ten odcinek wychodzi, więc do końca sezonu zostało nam jakieś około sześćdziesiąt pięć dni, czyli z daily questów, jeżeli zaczniemy je robić od dzisiaj, możemy dostać trzy miliony trzysta piętnaście tysięcy expa. I tutaj jeżeli chodzi o exp na Creative, to on jest w sumie najważniejszy po prostu. Najważniejszy jest ten exp na Creative. sto dwadzieścia sześć tysięcy na dzień dostajemy go. Zostało, no przyjmijmy około sześćdziesiąt pięć dni do końca sezonu. Także mamy do zdobycia osiem milionów i sto dziewięćdziesiąt tysięcy expa z Creative'a. No i tak, jeżeli zrobicie sobie wszystkie te rzeczy, które wam tutaj przedstawiłem, to jeżeli sobie dodamy tutaj wszystkie te miliony expa, które możemy zdobyć, to wychodzi nam, że do końca sezonu możemy jeszcze łącznie zdobyć dwadzieścia jeden milionów expa. Bardzo dużo. Mi to trochę pozwoli tutaj dobić sobie leveli, abym tutaj wszystko zrobił. Także ja już dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem. A i taka rada, po prostu tryhardujcie w gierkę i grajcie codziennie. Także ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.